Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w piękne popołudnie, jesienne popołudnie przy dalekiej, dalekiej kawie. Dzisiaj jest znowu z Indii. Wczoraj wieczorem była kawa indyjska i dzisiaj też przede mną jest tutaj w filiżance kawa z Indii. Także podróż do Indii dobrze mi służy. Jestem właśnie, jesteśmy po rozmowie z Piotrem Tymochowiczem z Kambodżą. Byłem bardzo zaskoczony w tej rozmowie dzisiaj dwoma sprawami. Pierwszą sprawą to to, że Piotr wysłuchał mojego wczorajszego monologu. Ja chciałem ten monolog w ogóle go nie, nie publikować. Chciałem go, sobie myślę, nie, bo to za bardzo, za bardzo się zaplątałem. Nie doszedłem do żadnych konkretnych wniosków w celowości sztuki. Te moje dygresje, te moje dziwne opowieści w pewnym momencie wymsknęły mi się spod kontroli i popłynąłem. Ale to była późna pora, działanie kawy i wszystko naraz, może jeszcze całokształt całego dnia. Ale okazało się, że Piotr nie dosyć, że tego wysłuchał, to jeszcze poruszył ten temat dzisiaj na wizji. No dobrze, myślałem, że przeżyje, ale potem okazało się, że Piotr zrobił wycieczkę w kierunku kulinariów. Najpierw raz zbagatelizowałem, potem drugi raz. No więc sobie myślę, oj, te dwie wycieczki w stronę kuchni światowych, no to trzeba skorzystać, trzeba skorzystać. No i, i zadałem Piotrowi pytanie, czy jego zdaniem istnieje coś takiego jak wzorzec, wzorzec żywieniowy dla wszystkich ludzi, mimo różnic kulturowych, mimo różnic w różnych świata stron, gdzie przebywamy, czy jeden jest w Indiach, drugi w Pakistanie, trzeci w Kambodży, a ja na przykład w Polsce. <clears throat> I tu było następne moje zdziwienie, bo no, Piotr był tym bardzo zaciekawiony i zaintrygowany. Oczywiście tego nagrania Piotr nie będzie słuchał, ale to chociaż nie wiadomo, mogą mu te jego chomiki czy te wiewiórki donieść. No i wtedy może się sprawa, sprawa sypnąć, po co była ta dzisiejsza moja wycieczka na, na antenie u, u Piotra. Ale trudno, będę się tłumaczył, będę mu się musiał wtedy wytłumaczyć, może w dniu wtedy jutrzejszym. Tak czy siak, obróci się to na pewno w dobrą stronę, bo Piotr jest osobą bardzo otwartą i, i to jest dla mnie niesamowitym zaskoczeniem, że w ogóle zainteresował się moją osobą. A skoro już jestem w tej polityce, jak dzisiaj... <clears throat> Następ... A, widzicie, następne, następna ciekawostka. Podobno jestem w polityce już. Podobno te nasze nagrania z Piotrem są obserwowane przez rzesze polityków. No to dobrze, no to jak politycy obserwują te nasze, te nasze nagrania, to może któryś z polityków raczy tutaj na tym moim kanale posłuchać coś na temat żywienia optymalnego. Może któryś z polityków będzie niedomagał, na przykład będzie na coś chory. I wtedy, będąc tu na moim kanale, dowie się, że może, że może się na przykład pozbyć tej choroby albo tych chorób.
I dowie się z mojego kanału, że istnieje coś takiego jak Akademia Zdrowia, że istnieje strona doktora Kwaśniewskiego, która od wielu lat jest moderowana, prowadzona przez pana Tomasza Kwaśniewskiego, syna pana doktora, i że tam może się na tej stronie dowiedzieć mnóstwa interesujących rzeczy. Może się tam nawet zaopatrzyć w kawę. Wprawdzie nie taką jak ja, bo tam indyjskiej kawy nie ma, ale są tam inne wyśmienite kawy. Za moją skromną podpowiedzią oczywiście, bo ja zasugerowałem akurat taką palarnię i, i Rafał no, uszanował tą moją sugestię i bardzo jestem z tego dumny, że gdzieś tam ten mój podszept się przydał. Natomiast wracając do dzisiejszego meritum, dzisiejszego nagrania, chcę z powrotem skoncentrować się na żywieniu optymalnym. Dlatego na pierwszym planie tego mojego nagrania tutaj dzisiaj, znaczy poza moją facjatą, którą widzicie. Jak widzicie, wpadłem pod kosiarkę, także spokojnie, czasem mi się to zdarzy. To, co widzicie za mną, to jest Fundacja imienia Lekarza Medycyny Jana Kwaśniewskiego. Aż by mi się prosiło powiedzieć doktora, doktora Jana Kwaśniewskiego, ale żeby niektórych nie urażać, szczególnie tych wysoko postawionych panów i pań doktorek czy dok- doktorek, to różnie mówią. Fundacja imienia Lekarza Medycyny Jana Kwaśniewskiego. Pod filmem będzie numer konta dla wszystkich chętnych, którzy... A to żółte to nie są plamy, tylko to są żółtka, takie żółtka, takie miały być ociekające. No wyszły jak wyszły. Nie zawsze wszystko wychodzi. Także bardzo dziękuję w imieniu moim i w imieniu fundacji. Ta fundacja, ona powoduje, że rozwija się Akademia Zdrowia, która, dobrze, że na razie to wszystko pęczuje tak, no wiecie, na razie jest to jeszcze w zalążku, jest to w fazie rozwojowej i dobrze by było, żeby nikt temu po prostu nie przeszkodził, temu, temu zalążkowi, żeby to, bo to nie jest nasionko, to jest, to jest bardzo mocny, maleńki organizm, który na razie należy ochraniać, ale potem, gdy on już zrobi się taki, taki troszkę większy, wtedy to on będzie nas ochraniał. Będzie dokładnie odwrotnie. I zanim to się, zanim to się stanie, należy otoczyć go delikatnym kloszem, aby prawidłowo wszystkie jego wewnętrzne narządy wykształciły się w sposób optymalny, a nie uległy przykurczowi czy deformacji. I teraz dobiegł końca <clears throat> ostatni turnus, znaczy ostatni. Ten turnus, który dobiegł końca, został podsumowany. Wpis to jest wpis pierwszy dziesiąty, czyli wczoraj. Wpis z wczoraj pana prezesa, pana prezesa wszystkich prezesów, pana Tomasza Kwaśniewskiego, żeby nie mylić z innymi prezesami. I teraz tak. Pan Tomasz napisał tutaj, dokonał takiego wpisu podsumowującego ten ostatni turnus. Zresztą tak jak tradycyjnie pan Tomasz wpisuje podsumowanie każdego turnusu, nad którym on osobiście ma pieczę, który on osobiście dogląda.
Koryguję, bardzo delikatnie koryguję, bo tam nie bardzo jest nawet co korygować, to jest tak dobrze na razie ustawione, ale zdarzają się pewne, pewne sytuacje, gdzie pewne rzeczy muszą zostać przetasowane. Tak na przykład była, a nie, nieważne co. Bo już bym zaczął mówić temat nowy i znowu bym się gdzieś pogubił. Nie, koncentrujemy się na konkretnym wpisie. Ja sobie tu pozwolicie, że powiększę, żeby to nie uciekło. Powiększę na tyle, żebym, żebym jak najsłabiej to wydukał. Bo potem powiecie, że Piwowarczyk, przecież ty nie widzisz, nie umiesz czytać. No nie widzę. Mam soczewki kontaktowe niebieskie założone i, i dzięki temu widzę, bo tak to nie mam już okularów. Nie? Niech tak zostanie. Oczywiście nie mam żadnych soczewek, takie mam oczy i, i okularów nie noszę już od pewnego czasu. Ale okulary mam, gdyby mi się wzrok pogorszył, bo wiecie, że od żółtek wzrok może się pogorszyć. I trzeba bardzo uważać. Od żółtek, od tłuszczu w ogóle. Od tłuszczu się w ogóle tyje. Od żółtek wzrok się pogarsza. Same złe rzeczy ludzi spotykają przy, przy, takim, przy takiej właśnie proporcji. To jest najgorsza proporcja dla człowieka. Jak, jak niektórzy sądzą. A ci, którzy wiedzą, to wiedzą, że, że powiedziałem po prostu wierutną bzdurę. Do czytania uroczyście przystąp. Pan Tomasz pisze tak. W zasadzie tego nie robię, ale muszę się pochwalić, że w dziesięć dni, bo tyle trwa y, turnus, że w dziesięć dni w jednym przypadku nic się nie poprawiło, bo osoba z marcowej edycji przyjechała zdrowa do Akademii Zdrowia pochwalić się efektami i ugruntować wiedzę na temat żywienia optymalnego. Prawdopodobnie chodzi tutaj o Krzysia. Krzysiu, serdeczne pozdrowienia. Myślę, że na pewno chodzi tutaj o Krzysia, bo Krzysiu przyjechał po raz drugi. Y, y, y. Teraz tak. A że to była jedna, jedyna osoba, która była powtórnie, więc stąd domniemywam, że chodzi tu o Krzysztofa. I dalej pan Tomasz pisze tak. Trzy przypadki cukrzycy typu drugiego, glukoza w normie. siedemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu ośmiu miligramów procent. To jest w nawiasie podana ta norma, czyli się unormowało. Po jeden trzech dniach po odstawieniu leków. Tak to wróciło. Jeden przypadek cukrzycy typu jeden, wyrównanie krzywej cukrowej z nadzieją na wyleczenie. Choroby nieuleczalnej przecież. W nawiasie jest dopisane, jeśli poziom peptydu C będzie sukcesywnie wzrastał. Koniec nawiasu.
Ale to nic spektakularnego. No oczywiście, nic spektakularnego. Przecież to jest tylko wyle- byłoby wyleczenie z cukrzycy typu pierwszego. Jakież to jest spektakularne mało. No taki przypadek. Widocznie to nie była cukrzyca. <laughs> No oczywiście żartuję. Spektakularnego. Spektakularnie jest pięć, spektakularne jest pięć ozdrowień z nietrzymania moczu. Tak, pięć przypadków pań, które nie trzymały moczu, dostąpiły spektakularnego ozdrowienia. No to to jest rzeczywiście cudowne ozdrowienie. I dalej jednej astmy oskrzelowej. Ozdrowienie z astmy oskrzelowej. Na dziesięciodniowym turnusie, gdzie jedyną, jedynymi regulatorami, które organizm dostaje, to białko, tłuszcz i węglowodany w odpowiedniej proporcji i nic tam nie ma nadzwyczajnego poza produktami ze zwykłych sklepów. I nic poza tym. I co dalej? Astmy oskrzelowej, ustąpienie bólów i wyraźna poprawa ruchomości wszystkich stawów w chorobie Bechterewa. No proszę, dziesięć dni i wyraźna poprawa, wyraźna poprawa ruchomości wszystkich stawów w chorobie Bechterewa. Dalej. Powstrzymanie gwałtownie postępującego S L A z tendencją do cofania objawów. Bardzo mi przykro, ale nie wiem, co to jest S L A, ale ja nie jestem lekarzem i wcale nie muszę tego wiedzieć. A poza tym wcale nie jestem taki mądry, na jakiego wyglądam. To tak. <laughs> Wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie. Czuję się, czuję, czuję się coraz bardziej głupi i jak to wszystko czytam, jak z tym wszystkim się zapoznaję, czuję się, czuję się coraz mniejszy. I, i wiecie co, i wcale mi to nie przeszkadza. Teraz co dalej? S L A. Ja ale sprawdzę sobie, słuchajcie, co to jest to S L A? Myślicie, że to takie trudne sprawdzić? Dokształcę się. S L A. Pewnie coś prostego. Nie. Google. Google, Google, powiedz przecie, co to S L A jest. S L A. <clears throat> Śląskie Laboratorium Analityczne. S L A. Dobra, wpiszemy, co to jest. Co to jest? S L A, czyli Service Level Agreement, umowa o poziomie usługi. Super. Dobra, czyli to chyba nie o to chodzi. S L A. Jeszcze raz. S L A, co to za choroba? Za choroba.
Stwardnienie zanikowe boczne. No i proszę, voila. Jedziemy dalej. Wujek Google zrobił robotę. Jedziemy do gwałtownie postępującego, czyli zablokowano postępowanie dalsze S L A, stwardnienia bocznego zanikowego. Czyli same sukcesy. Pan Tomasz dalej pisze, choć trochę mi przykro, że w trzech przypadkach powinno być lepiej. Powinny być lepsze wyniki, dokładnie tu jest napisane, i czuję niedosyt. Subiektywnie wszystkim się poprawiło. I tu jest emotikonek, możecie sobie emotikonek zobaczyć na stronie forum doktor kwaśniewski kropka p l. No i co jeszcze my tutaj mamy? Co pan Tomasz jeszcze tutaj nam podał gdzieś do wiadomości? Dalej tam chyba nie ma, bo tam są inne wpisy. O, jest coś o kawie tutaj, też z wczoraj. Z kawą trudno w gust trafić, bo każdemu co innego w kawie smakuje, dlatego trzeba doskonalić smak. Hmm, hmm, hmm. Ja myślałem, że trzeba doskonalić kawę. No to smak mam doskonalić. No i co? Oczywiście, że się nie zgadzam z panem Tomaszem. Czy ja się zawsze muszę zgadzać z panem Tomaszem? To kawa ma być bardzo dobra, nie smak. Jak mają dziadowską kawę, to niech ją poprawią. Ale podobno mają dobrą. Jeden gatunek tej kawy znam. Jeden znam, jest bardzo dobry. No i tyle. Trzeba doskonalić smak. Może tak? A może nie. Co jeszcze mamy? Jeszcze parę minut mam. A co wy myślicie? Zajmę wam te trzy minuty czasu. W końcu wpadnie jakaś reklama jeszcze, nie? Dlaczego ludzie popełnili tak zwany grzech pierworodny? Na seksmisji mieliśmy powiedziane. Ciurlać im się chciało, to, to tak było. No i dlatego popełnili. Dobra, obraz odstawiamy tutaj do łask. Idziemy na łono natury. Dlaczego? Dlaczego? Bardzo przepraszam, ale awaria. Yy. Zaczęło być źle, gdy człowiek traktował oga, to czytałem już wam. Człowiek był zawsze super drapieżnikiem, aczkolwiek polować nie musiał. Wystarczyły mu jaja ptaków, coś tam, coś tam. To też już czytałem. Co by było, gdyby człowiek nie stosował ognia do trawienia żywności? Co by było, jakbyśmy nie mieli, no jak to co by było? Nie byłoby kuchni, nie byłoby kuchni francuskiej, angielskiej, szwajcarskiej, polskiej, staropolskiej, no bo nie byłoby ognia. To jak byłaby kuchnia możliwa? No nie byłoby. Nie byłoby pieca, Kurde, kawa by była zielona z wodą. Zimna. Zimna Franca. Lepiej jak jest ten ogień. Co dalej? Byłoby dużo lepiej. Gatunek ludzki byłby gatunkiem zdrowym, ale zupełnie, ale nie zupełnie rozumnym. No to ja wiem, czy byłoby tak lepiej. Jak bylibyśmy głupsi, ale zdrowi, to czy lepiej być chorym i mądrzejszym, czy głupszym i zdrowszym? No wybierajcie. To jak z tą żabą, przecież się nie rozerwie, nie? Ale czytam dalej. Ślady naszych przodków w Afryce znajdowano wyłącznie tam, gdzie znajdują się kamienie potrzebne. No właśnie, to już bym wam przeczytał do czego, ale powstrzymam się, dlatego pomyślcie, takie zadanie domowe będziecie mieli. A dlaczego? Dlaczego? Dlaczego nie? Miejcie zadanie domowe. Po jakiego grzyba były im potrzebne kamienie? Ślady naszych przodków w Afryce, czyli tam, gdzie kawę tą robią, nie tą dzisiaj, co piję, tylko tą, gdzie z tej Etiopii, bo to tam są te ślady. Na pewno chodzi o Etiopię, bo tam są najstarsze ślady bytności człowieka, Homo sapiens sapiens. W Afryce znajdowano wyłącznie tam, gdzie znajdują się kamienie potrzebne. No właśnie. Po jakiego grzyba mieli te kamienie tam? Jak znajdziecie na to odpowiedź, po co mieli te kamienie? Czy stukali się po głowie tymi kamieniami, czy rzucali do, do, do siebie tymi kamieniami, czy może polowali tymi kamieniami? Jak znajdziecie prawidłową odpowiedź na to, to zdobędziecie mądrość. Wtedy zrozumiecie. Ja wam tego nie będę czytał. A i tak tej książki nie zdobędziecie, więc się nie martwię, że tak łatwo wam to pójdzie. Człowiek, żywiąc się mm, tym, tym, żył w raju. Nie wiedział, co to głód i pragnienie. Nie chorował. Żył wielokrotnie dłużej niż obecnie. I tu jest esencja, której wam nie przeczytałem. To jest ta tajemnica, którą pan doktor przekazał nielicznym, którzy dojdą do tego miejsca. Żył wielokrotnie dłużej, wielokrotnie dłużej, czyli jak planowo, przez to moje życie miałbym siedemdziesiąt lat, czy tam osiemdziesiąt. Do przeżycia, gdyby nie rozjechał mnie samochód, nie spadł mi meteoryt na głowę, albo nie porwali mnie kosmici, no to i tam zaszlachtowali gdzieś, no to żyłbym te osiemdziesiątkę powiedzmy, ale wielokrotnie, czyli osiemdziesiąt razy wielokroć. Powiedzmy osiemdziesiąt razy osiem, nie? Albo osiemdziesiąt razy sześć, albo dziewięć.
No i co? Warto szukać, czy nie warto szukać? Może ja się mylę. Może pan doktor się mylił. A co jeżeli pan doktor się nie mylił? A co jeżeli jest to najważniejszy fragment z twórczości książkowej pana doktora Jana Kwaśniewskiego, który teraz macie przed, przedstawiony i macie pokazane, gdzie szukać. Ilu z was odważy się po książki pana doktora, bo nie wiecie, z której książki ja czytam? No, ilu? Ilu z was wybierze drogę twórczej choroby, radosnego, bolesnego cierpienia, pochylenia się nad swoim, nad swoim problematycznym egzystowaniem tutaj? No, ilu? Dwóch? Trzech? Może nikt. Może będziecie dalej spędzać te swoje radosne, gnuśne życia na, na słuchaniu takich opowiastek, jak Piwowarczyk wam teraz tutaj dziamdzioli, nie? O sztuce, o garkach, o, o Kambodży. Macie podane, macie podane konkretne gdzie, kierunek, gdzie szukać. Od was to zależy. Wypicie tej filiżanki jednej, drugiej, dziesiątej kawy nic wam nie zmieni. A tu macie podane. To co, jeszcze dalej? Lecimy dalej, jeszcze jakieś zdanie? Nasiona roślin oleistych zawierają głównie tłuszcz roślinny, bardziej lub mniej nasycony wodorem. Białko o niezbyt wysokiej wartości i węglowodany głównie w formie błonnika, którego człowiek nie trawi i który w wyli-, w wyliczeniach ilości spożywanych na dobę węglowodanów trzeba pomijać. Ludzie popełnili grzech pierworodny dlatego, że ogień stwarzał warunki niezbędne dla jego spełnienia. Bez ognia zjadanie produktów pochodzenia roślinnego dla człowieka na surowo nie było możliwe. Przy żywieniu optymalnym, niejadalne dla człowieka są te produkty, których on na surowo zjadać nie może. Niejadalne są również te, które zostały wyprodukowane sztucznie z surowców na surowo niejadalnych, takie jak cukier, słodzone płyny, mąka ziemniaczana, niejadalny jest miód. I tutaj jeszcze znajdziemy jeszcze takie coś. Przerzucimy, żebyście figę wiedzieli, skąd ja to czytam, te wszystkie moje fragmenty. W Biblii jest podany, zakodo-, jest, w Biblii jest podana zakodowana informacja podająca bezpośrednią przyczynę popełnienia przez ludzi grzechu pierworodnego. No i co wy na to? Znajdziecie? Znajdźcie, ja chętnie się od was dowiem. Chętnie się dowiem, jakaż to jest przyczyna popełnienia grzechu pierworodnego. No, to do roboty. Życzę wam powodzenia. Do następnego razu. Cześć.